Zradowani w fajnej trzeciej części gry Red Ball 1. 1, 1, no bo czwórka pojedynce, jak dobrze wiecie. Znaczy, jak mi się to udało jedną ręką. Ja! Jakie to jest proste. Wiecie, ej, coś ta kula kuślawa. Czekajcie, wygrałem to. Czyli pierwszy pucharek. To już nie to samo co na emulacji. Bounce, boom. Boom jak na Android.